Witam Was serdecznie. Jesteśmy znowu w mojej brudnej piwnicy. Dzisiaj będę sprawdzał dwie warki. Tutaj jest imperialny Black Widow. dwadzieścia, nie pamiętam, nie mam tu notatek, dwadzieścia cztery albo dwadzieścia cztery i pół. Belgię na drożdżach F M dziesięć, o czym szumią wierzby. W tej chwili leży i tak sobie jeszcze poleży. Leży dwa tygodnie, mam nadzieję, że miesiąc poleży z, w tej, na cichej fermentacji z płatkami dębu amerykańskiego białego, który był zamoczony w łyskaczu przez jakieś pół roku w lodówce. Mm. Nie chcę tego otwierać. Niech sobie jeszcze leży. Nie chcę tam wpuszczać powietrza. W tej chwili sprawdzimy sobie Milk Stouta, który nie był warzony na kanale Browar Gdynia. Tak wygląda w tej chwili. Fermentacja poszła nadzwyczaj szybko. Była ta fermentacja na drożdżach F M dziesięć, które pracowały, pracowały właśnie w imperialnym Black Widow. Zostały one prze, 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 przesiane, oczyszczone. Dodałem te, te, te świeżutkie, które, które mam nadzieję, mam nadzieję, że sobie poradziły. Mam nadzieję, bo zaraz zobaczymy, co tam słychać, czy to przelewać, czy nie. Łyżka jest umyta, ale sterylizacji nigdy nie za wiele. To co, sprawdzamy. Eee, nie pamiętam ile. No nie wiem, jakoś były warzone całkiem niedawno to piwo. Zapach ok. Sprawdzimy, jak zeszło, jak smakuje. No i czy przelewać na fermentację cichą. Eee, dogram coś, eee, ponieważ chcę do tego piwa na fermentację cichą dolać kawy. W temacie, chcę zadziałać w temacie cold brewing. Opowiem Wam o pewnej metodzie dodawania kawy, której jeszcze ja nie stosowałem, a już różne stosowałem naprawdę te metody. Okay. Średnio na jeża widzę, chyba pięć.
sześć. sześć z bodajże czternastu, więc szału nie ma. Widzę, że skończyła się generalnie fermentacja. No nie widzę żadnych oznak, totalnie żadnych oznak. Drożdże opadły. No to słabo. Eee, tyle, że trzeba tutaj jeszcze dodać jedną rzecz. Eee, dodałem tutaj pięćset gram glukozy, więc tak naprawdę podejrzewam jest poniżej pięciu, cztery, cztery i pół, także no nie byłoby źle. Zresztą zaraz posmakujemy, piwo powinno być dosyć wyraźnie słodkie. Chociaż nie, przy pięćset gram nie. E, przy sześciuset gramach, bo taka dawka jest mniej więcej zalecana, mogłoby tak być. Ciemny brąz. Myślę, że w stylu. No jest, w aromacie jest słodko, jest czekoladowo. Dodawałem tutaj słód czekoladowy, pale chocolate oraz czekoladowy jasny ze Strzegomy, więc no nie mogło być inaczej. Taka, chciałem trafić taką milkę. Jest ok. Żadnego kwasku. Mmm, typowa milka. Kurczę, okazuje się, że trafiłem. Fajny czekoladowy, czekoladowo-mleczny e, staucik. Ewidentnie jakbyście wzięli kostkę milki do ust. Dobrze, wobec tego przelewamy na cichą. Przyszedłem tutaj po fermentor jakiś. Nie, na dwa nie przeleję. Przeleję po prostu bez kombinowania wszystko na cichą. I zrobimy z tego piwa. I zrobimy z tego piwa Coffee e, Milk Stout. Chodzi to piwo już od jakiegoś czasu za mną. Ja myślę, że nie musi być tego bąbla. Tyle pokrój luźnych, że ja nie wiem, co jest do, do którego wiadra. Coffee Milk Stouta, wracając do tematu. Tak, to jest to wiadro, więc dobra. Skoro mamy już milk, czekolad milk, to teraz dodamy kawy. A zanim dodamy, to jeszcze może opowiem. Są dwie szkoły w temacie wyboru w ogóle kawy, bo kilka szkół w temacie zadawania. Uważam, że mm, nie testowałem jeszcze i chciałbym przetestować cold brewing.
Czyli tak, tego piwa jeszcze nie chcę, nie chcę butelkować ani jutro, ani pojutrze, to pójdzie do kegu, do kega. E, pewnie w, w sobotę, dzisiaj jest poniedziałek, albo w piątek, zobaczymy. Mm, chcę zrobić tak, na dwadzieścia litrów piwa dodam dwieście gram zmielonej świeżo kawy. Zaleję to e, schłodzoną wodą, która była przygotowana w miarę, żeby ta woda była sterylna. Zamieszam i wstawię do lodówki na dobę. Po tej dobie wleję kawę do, do tego wiadra. Stosunek wody do kawy to jest mniej więcej jeden do czterech. Czyli e, do dwustu gram doleję osiemset mililitrów wody. Zrobię to w kolbie takiej właśnie litrowej, która wejdzie mi do lodówki. Po dobie wezmę sobie... O, dobre to piwo, kurczę, naprawdę smakuje mi. Eee, po dobie przecedzę to piwo, e, przy, przy, przecedzę kawę przez gazę i e, po prostu zadam tutaj do tego fermentora na dwa dni. A więc e, e, jutro, jutro zaparzę zimną wodą kawę. Fajnie to brzmi. W środę wieczorem zadam tą kawę do piwa i w piątek wleję do kegu. Keg się na balkonie schłodzi i w sobotę, jak już piwo dostanie te, złapie te pięć stopni, e, będzie e, gazowanie butlą C O dwa. No. Teraz tak, co do kawy są różne szkoły. W, w, w literaturze, w literaturze piwowarskiej, wiecie, jest robusta i jest arabika. Polacy uważają kawę arabikę za, przynajmniej w czystej teorii, za kawę lepszą, bardziej szlachetną, tak samo jak w ślepych testach, w ślepych ankietach umiejscowiają najlepszą kawę we Włoszech, czyli najchętniej napiliby się świeżej kawy we Włoszech na świecie. Co nie do końca jest prawdą, jest to totalny mit, podobnie jak te wszystkie mity piwne. Jeżeli zaś chodzi o ślepe testy, czyli nie o karteczki, o to, co bym kupił i tak dalej, co myślę, że bym kupił i naprawdę sto procent arabika i tak dalej, to zwróćcie uwagę, co się w tej chwili dzieje na półce z kawami w sklepach.
Po pierwsze, Polacy jakby przestali pić cappuccino. Ten segment bardzo zmalał. A wiem, co mówię, bo, bo akurat mam świeże wiadomości z tego tematu kawowego, branży kawy. Poza tym Polacy, no i to nic dziwnego, no, jesteśmy narodem takim trochę delikatnie zakłamanym, czyli piszemy, że wolelibyśmy arabikę, natomiast w ślepych testach wybieramy robustę. Takie ślepe testy przeprowadziło Nestle, yy, przeprowadziło yy, oraz inni producenci kawy, już nie będę ich wymieniał. I okazuje się, że, że, że tak naprawdę odrzucamy w, w praktyce arabikę, wybierając mieszankę arabiki z robustą, ale taką mieszankę, gdzie większość, sześćdziesiąt, od sześćdziesięciu procent stanowi właśnie robusta. I teraz tak, mądrości, które są podawane na, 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 na forach piwowarskich, nie do końca są, idą większość tych mądrości z prawdą, ponieważ to kawa arabika jest bardziej taka, no, bardziej kwaśna i bardziej, bardziej ta kawa, teraz nie skłamał, bardziej daje takie, no bardziej jest aromatyczna, może tak po prostu. Natomiast nasze gusta w tej chwili, jeżeli chodzi o kawę parzoną tak zwanie po, po turecku czy w ekspresach, odchodzą od tej kawy i wybieramy kawę miękką, kawę z nutami czekolady, kawę mniej paloną, średnio paloną. I teraz zauważcie, że synonim kawy rozpuszczalnej, czyli Nescafe, jakby od dłuższego, no tak od, od wiosny, wprowadziło na rynek kawę podwójnie filtrowaną. Taka kawa podwójnie filtrowana, e, rozpuszczalna, e, ma więcej ciała i jest bardziej delikatna. Czyli producenci kawy jakby no, cały czas czuwają nad tematem, obserwują Nielsena i inne, że tak powiem, e, wykładnie handlu, no ale też e, wykonują bardzo dużo ślepych testów, takich praktycznych, praktycznych, nie jakichś tam ustawek. No i okazuje się, że no, preferencje nasze praktycznie idą w stronę robusty. Stąd coraz więcej jest mieszanek arabiki z robustą, coraz mniej kupimy sto procent kawy arabiki, bo ona po prostu coraz mniej schodzi.
Stąd myślę, że dobrym, ja, ja tak uważam, że dobrym dodatkiem do, do milk stouta będzie właśnie mieszanka robusty z arabiką, ale z przewagą robusty. Kawę o takiej niskiej kwasowości, w ogóle najniższa kwasowość jest z ekspresu ciśnieniowego, ale kawy, ziarna kawy, które, które dają jakby najmniej kwasku, który no niepożądany jest, umówmy się, w piwie, tym bardziej ciemnym piwie, gdzie kwasek jeszcze idzie ze słodów. To kawa z Ameryki Południowej. Większość Ameryki Południowej robi kawę miękką. Jeżeli jest na kanale jakiś fachowiec od kawy, no to bardzo zapraszam do wypowiedzi, bądź jeżeli koleżanko lub kolego wygrałeś konkurs w, w piwie z dodatkiem kawy, to bardzo proszę o wypowiedź, jaką kawę zastosowałeś. No ale przy okazji jak zacierałeś, ale okazuje się, że ja też wybrałem robustę z Brazylii dokładnie. Właśnie taką kawę, która daje małą kwasowość, wprowadza nuty czekolady i delikatne nuty orzechów. Co do orzechów, no to akurat tutaj wiem dobrze, że no, są gorzkie, niewytrawne, są gorzkie, zwłaszcza orzechy włoskie. No i nie do końca, nie do końca, są tłuste oczywiście, mają dobry tłuszcz, ale każdy tłuszcz, dobry czy niedobry, zabija pianę. No i tak w, tej, w, tym, w, tej, w tych piwach te orzechy wypadają dosyć blado, ale myślę, że, że kawa, nie podam tutaj firmy, ale kawa, która, która pochodzi właśnie z Brazylii, jest średnio palona, z przewagą robusty, da dobre efekty, zwłaszcza w tym piwie. Czyli pamiętajcie, już nie będę dogrywał góry. dwieście gram kawy świeżo zmielonej, jeżeli macie taką możliwość. Najlepiej ręcznie, bo tutaj są niskie temperatury, więc ta kawa jakby jest, odda więcej aromatu. Świeżo zmielona kawa. Eee, świeżo zmielona kawa i osiemset mililitrów wody. dwieście gram kawy, osiemset mililitrów wody. No i do dzieła. Zalać zimną wodą, zimną, zamieszać mocno i wstawić do lodówki na dobę. Po dobie dodajemy na dwie ostatnie doby do, do, do piwa tą kawę, przecedzoną oczywiście przez gazę, żeby tych farfocli nie było. Ja jeszcze na koniec przelewam, butelkuję, akurat to nie poleci do butelek, ale butelkuję przez specjalny fermentor z cieniutkim oplotem, który coś tam jeszcze zatrzymuje farfocle.
No i tyle. Oczywiście spróbuję to piwo na kanale, także dziękuję za uwagę. piętnaście minut szok. No, mam z tym problem. Z gadulstwem. Eee, po prostu się z wami żegnam. Tym dosyć dobrym piwem. Idę umyć fermentor i przelewam na cichą milk stouta.